Tam na szczycie za górami, gdzie strumienie są urwiste, szła dziewczyna z jagodami, jej warkocze są srebrzyste. Hej dziewczyno, czy mnie widzisz? Wypatruję cię kochana, góralska w tobie płynie, dziś mi chyba jest pisana. Ta dziewczyna jest szalona, lecz góralki dobra żona tańczy dla mnie. Z tobą siana, od wieczora aż do rana, chodzę za nią jak szalony. Szukaj chłopie takiej żony, hej, hej, hej. Pod Tatrami szukaj jej. Echo niesie me wołanie, nad górami słońce świeci. Dziewczę pięknie jest ubrane, żonę taką jak chcę mieć dziś. Prawie świtać już zaczyna, biegnę za nią aż do młyna. Wtedy ona mnie ujrzała, swe warkocze rozplatała. Ta dziewczyna jest szalona, lecz góralki dobra żona tańczy dla mnie. Znowu siana, od wieczora aż do rana, chodzę za nią jak szalony. Szukaj chłopie takiej żony, hej, hej, hej.
Jeszcze nie
Moje kochanie, kiedy się mijaki, kłopotem dostanie takiego Janiska, serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. Takiego Janiska, serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. Może jest blisko, a może daleko, kiedy się domogę, serduszko do tego takiego Janiska, serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. Takiego Janiska, serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło.
Jedno powtarzała, żeby się ponadnie innej nie kochała. Takiego Janiska serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. Takiego Janiska serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło.
I teraz wszyscy najgłośniej jak umiecie!
Takiego Janiska
Głośniej!
Hop, siup i 2, 3, 4. Kiedy siedzisz gdzieś w oddali, myślisz sobie, o czym marzysz i do swego chłopca lubi piszesz list. Piszesz czule w kilku słowach, teraz jesteś już gotowa, więc kochany, przyjedź do mnie, chodźmy dziś wesele zaśpiewajmy i kocham ciebie za to, wszyscy razem, że jesteś jak lato, tyle ciepła w sercu masz. Spróbujemy wreszcie odbudować szczęście, które znikło tak jak tak. Kiedy siedzisz tam przy stole i próbujesz mówić sobie i przekonać, że dla niego pragnę żyć i że szczęście i radość uczynią wam zadość i na długie lata kolorowe dni. Już mamy ciary, zaśpiewajmy! Kocham ciebie za to, że jesteś jak lato, tyle ciepła w sercu masz. Spróbujemy wreszcie odbudować szczęście, które znikło tak jak tak.
Drodzy goście, podnieśmy wszyscy wysoko rączki w górę. Uwaga, wszyscy klaszczemy, śpiewamy. Raz, dwa, trzy, góra!
Kocham ciebie za to, że jesteś jak lato. Tyle ciepła w sercu masz.
Jeszcze wyżej.
Spróbujemy wreszcie odbudować szczęście, które znikło tak jak ptak.
Dzień dobry wszystkim, witamy serdecznie, hopa!
Skalistych i pięknych, zakochany góral szedł, zamyślony, rozmarzony, góral myśląc słyszę. Zamyślony, rozmarzony, góral myśląc słyszę. Napotkała go góralka, szepcze czule słowa te. Czemu smucisz się, góralu, czemu smutne serce twe? Czemu smucisz się, góralu, czemu smutne serce twe? Czemu smucisz się, góralu, czemu smutną minę masz? Czy ci tęskno za górami, czy góralkę w sercu masz? Czy ci tęskno za górami, czy góralkę w sercu masz?
Nie, nie tęskno za górami, ja z góralką pragnę żyć, lecz rodzice mi nie dają o góralce nawet śnić. Lecz rodzice mi nie dają o góralce nawet śnić. Zostawiłem starą chatkę, a w tej chatce siostry dwie. Obok chatki starą matkę, która wychowała mnie. Obok chatki starą matkę, która wychowała mnie.